Nie wierzę, kurwa mać, ja w to nie wierzę, że taki debil.
I'm pressing five and it's not working! I'm pressing! I'm pressing five and it's not working!
Mogę, mogę się odbijać.
Za kolegę.
Dobra.
Garnie.
Co? Co?
Drugi raz lodową, drugi raz mu lodową za tysiąc dał.
Za tyle samo!
Co się stało? Fabian, szylej, kurwa. Bitewkę teraz.
No git.
No, Jean-Pierre mnie przepycha, kurwo!
Och, K D.
No jebnij mu! No jebnij mu, kurwa, na co czekasz? Lewy przycisk myszy służy do strzelania w czołgi, kurwa!
Wow, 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 wow.
Jebnij mu.
No jebno, kurwa, za zero!
Jeszcze zblokował
Jean-Pierre, ty kurwo!
Kat, byliście kiedyś w zoo? Byliście kiedyś w zoo na małpiarni? Nie? To chodźcie na wycieczkę z wujkiem cyganem. I tak oto zaraz wam zaprezentuję, moi drodzy uczestnicy, uczestnicy wycieczki, tutaj wspaniałego szympansa. A trzeba uważać, bo czasami potrafi was obrzucać kupą.
Wypierdalaj pan z tej gry.
Shit. I knew it!
Badger, no, get away.
To nie bejtuj.
Chuj normalny, da.
Ale bejter jebany, kokos. Kokos oszust.
To był full aim B to było.
Wszyscy piszemy J kokos na czacie.
Wiecie, że tam się wpierdolę zaraz? Na Janusza? Patrzcie to, patrzcie to, kurwa. Dostałem donate'a, mogę jechać, kurwa, na małpę. Jala, jala! Jala, jala, małpa gaming! Jestem liderem szarży!
Dobry wieczór, kaktusik.
Kurwa, kołyskę robił. A, B, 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 he, he, pododajemy pręty. Pododajemy pręty, żeby damage nie w... Paski znikały, będą pręty. Płotki będą. Będzie wszystko, nie będzie damage'a. No, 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 kurwa, balkonik. No, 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 balkonik.
Patrz, pawiana maczetami. Hej, Paweł. I trafiony. A czemu by nie?
Ja nie, on mi dwie pestki wsadził. Kurwa, ustawił się za mną, nie? Ty kurwa!
Na styk to wlazło. Reroll. Reroll z niszy. Boże, świat się kończy. Idę powalić głową o ścianę chwilę.
Nie wierzę, kurwa mać, ja w to nie wierzę, że taki debil wyjedzie z...